Dzisiaj troszeczkę w innym otoczeniu, ponieważ jesteśmy w Sulani, a to wszystko w związku z tym, że dzisiaj szukamy sobie tatusia, który jest syreną, tudzież trytonem. Chyba tryton to jest męska wersja syreny, co nie? Witam was serdecznie, kochani, dziękuję wam za tak dobre przyjęcie tej serii, jesteście po prostu niesamowici. Kurde, 3000 łapek to wbijacie po prostu easy, a ja zabrałem naszą Litkę i jej bachorki, jak widzicie, tutaj do Sulani, ponieważ musimy zabrać się za ciążę z kolejnym simem, kolejnym już będzie to nasze, o kurde, szóste dziecko, ale dopiero czwarta postać nadnaturalna. I ja zrobiłem śledztwo, bo mieliście rację, żadna z córek Vlada nie jest wampirką. Mega smutne, wiem, ale zdarza się coś takiego. Tak samo nasz Jacob nie jest wilkołakiem i zrobiłem śledztwo. Teraz wam pokażę. <laughs> Patrzcie na to, zrobiłem tutaj to dosłownie fabrykę dzieci i zrobiłem sobie dziecko z wampirem, z syreną i z wilkołakiem i zobaczcie, jak teraz wyglądają wyniki tego. Tutaj mamy dziecko z wilkołakiem, tutaj mamy kolejne dziecko z wampirem i ona na przykład wampirką nie jest. Tutaj mamy kolejne dziecko, które jest zrobione z syreną i jak widzicie, ono syreną nie jest, natomiast jej siostra bliźniaczka jest syreną i tutaj mamy dziecko, z tego co wiem, z wampirem. O, jak widzicie, mylę wampiry i wilkołaki, tak samo jak myliłem poduszki i pieluszki w poprzednim odcinku, ale dla mnie to jedno, no wyglądają tak samo, serio. Więc wychodzi na to, że na tamtym save'ie mieliśmy ogromne po prostu nieszczęście i no to właśnie z tego powodu nasze dzieci nie są postaciami nadnaturalnymi. No tak się czasem zdarza. Dopiero w Simsach jest wiosna, natomiast w Sulani, jak widzicie, jest dosyć ciepło i zrobiłem taki piękny outfit naszej Litce, to dlatego, że byłem ostatnio na koncercie Beyoncé i po prostu jestem zainspirowany tymi stylówkami, ona wygląda ślicznie, no ja kocham ją po prostu jako postać, ona jest tak piękna, że ubóstwiam po prostu kult Litki, nie? Kto jest fanem Litki, to zostawia łapkę w górę, kochani, ale jeżeli w ogóle chcecie zostawić bilecik na ten odcinek, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, bo to jest bardzo ważne. Ogólnie to pierwszy dzień będę starał się, żeby nasza Litka spędziła ze swoimi dziećmi tutaj, a w drugim dniu będziemy właśnie szukać syrenki i wyobraźcie sobie, że dodałem wasze postacie, które tworzyliście na hashtag postać KOSmo i w ogóle słuchajcie, na początku w tej galerii wchodzę, wpisuję KOSmo postać i nic nie ma i mówię, Boże, skończyłem się, nikt mi nic nie wstawił. Ale później się okazało, że wszedłem na filmik i mówiłem wam, żebyście wstawili na hashtag postać KOSmo i okazało się, że tak. I wstawiłem kilka właśnie syren facetów, więc ta młoda jak tu siedzi, zobaczcie, jaką ma frajdę normalnie, nie? Zobaczcie, jakie to są słodkie, da rady. Ten mi tu zasnął. Proszę bardzo, tutaj mamy budowanie rzeźby z piasku, tutaj się dziewczyny bawią, tutaj młody śpi, jakieś dziwne i grafiki ptaki sobie chodzą, jest dobrze. Ogólnie na parcelach wakacyjnych budować nie można, natomiast jak wpiszecie sobie kod BB Enable Free Build, to będziecie mogli to zrobić, no bo ja na przykład teraz potrzebuję tutaj wanny, bo okazuje się, że dzieci mi będą śmierdziały, więc muszę sobie ten domek troszeczkę pozmieniać. O, Lidia i Esmi, jeżeli chodzi o tę dwójkę, tu panuje porządek. Młodszy członek rodziny szanuje starszego, spełniając jego wymagania. Wow, wylosowała im się surowa dynamika rodziny.
Wydaje mi się, że Litka w sumie nie byłaby jakaś mocno surowa, jeżeli chodzi o swoje dzieci, no ale jeżeli tak mi gra sugeruje, to ja jestem za tym. Ja lubię w ogóle, wiecie, jak gra mi sugeruje rzeczy, bo wtedy czuję, że ci simowie mają takie coś poza moją kontrolą jednak, a ja to lubię. Ogólnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł na postawienie tej wanny tutaj, bo dosłownie wszyscy mogą to zobaczyć. Czy ty jesteś syreną? O nie, ty jesteś simem z gry, to ja ciebie nie chcę. Ale tutaj postawiłem tą wannę, bo nigdzie indziej w domku się jej postawić nie dało, więc no cóż. Trochę to nieodpowiedzialne, że ona tam myje swoje dziecko w wannie, a tutaj jest jakaś pani, która przychodzi do naszych dzieci i dotknął tutaj leży nasze małe dziecko, które ona może ukraść. No ale na szczęście to są simsy, a nie normalny świat. Nie zostawiacie swoich dzieci na plaży samotnie. Choć ją opierdziel, że czemu zagaduję do twoich dzieci w ogóle i co ona sobie tutaj robi. Stara Raszplo, zagadujesz do moich dzieci, o co ci chodzi? Zostaw je w spokoju. Chociaż w sumie tutaj to też jest niebezpieczne, bo zobaczcie, tutaj nie ma żadnych barierek, one się bawią. No ale to simsy są na szczęście, no nie? <laughs> Myślę, że w takim dniu jak dzisiaj można zamówić jakąś dobrą pizzę. I na pewno ostatnie, co chce się robić naszej Litce, to gotować. Ej, czy one wszystkie mogą w tym domku w sumie sobie robić drzemki? O, a ty też możesz tutaj się zdrzemnąć? A nie, już tylko dwie osoby, szkoda. To by było fajne, gdyby mogły w trójkę sobie tutaj spać, no ale chociaż mogą w dwójkę. Jest i pizza, proszę bardzo. O, jak ona ją wzięła śmiesznie. To w ogóle tutaj woda, patrzcie, tutaj ta woda odpływa śmiesznie, że można sobie normalnie wchodząc do domu przez wodę. Jak byłem młodszy, to jedzenie pizzy dla mnie to był jakiś canon event, bo mieliśmy może taką pizzę raz w miesiącu i to było, wiecie, niesamowite wydarzenie. A teraz? No to nie mówię, że jem codziennie pizzę, no nie? Ale to już nie jest to samo. Myślę, że skoro jest wieczór i nasza Litka jest w miarę wyspana, to możemy pójść na jakąś randkę z syrenką albo trytonem i zaraz wam pokażę simów, których wprowadziłem. Wszystkich tych panów wstawiłem tutaj i myślałem, że spoko by... Uuu, jeden jest u nas! Bo to jest barka familiar, tu. Dwóch z nich jest u nas, dobra, to już będę wiedział, którego z nich tego, Alexi Wes albo Caspian Aquamarine. W każdym razie to są panowie, których pobrałem z galerii, wsadziłem do tego domku, no i miałem właśnie tego, którego pierwszego spotkam, wziąć za ojca naszych dzieci, więc wracam do nas do domu i zobaczymy, kogo pierwszego na naszej parceli gdzieś w okolicy zauważę. Wróciłem do naszych simów i zatem będę szukał... Dobra, tu są jacyś ludzie. Ej, czy on nie jest właśnie... Tak, ten sim był właśnie zrobiony jako jeden przez was, dobra. Tylko ja chciałem ogólnie, żeby to było troszkę bardziej tak realistycznie, że on sobie podchodzi, bo mało kto teraz w tym wieku podchodzi w tych czasach do kogoś i mówi, hej, pójdziemy na randkę, coś ten tego, tylko pobrałem aplikację randkową do Simsów, która się nazywa właśnie SimDa i zobaczymy, czy da nam się tego, jak on się nazywa, Alex Wes, jakoś na tej apce znaleźć. Uuu, jednorazowe spotkanie. Chcesz kogoś poznać tylko na jedną noc. Znajdź kogoś, kto szuka tego samego. Czy on tu będzie? Jest, patrzcie. I co teraz się wydarzy? Czy jakby on nam odpowie coś, czy... Aha, nic się dosłownie nie stało. Okej, dobra, udało się teraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I możemy iść na tą randkę. No to może właśnie zostawimy sobie dzieci, zamówimy opiekunkę, a my pójdziemy sobie sami gdzieś na plażę, żeby sobie popływać, zobaczyć, czy ma faktycznie ten ogon, bo to najważniejsze. Wow, jak on się odstrzelił! <gasps> Kosmita tu też jest, Marta jakaś, lol, co tu robisz w ogóle o tej porze? No dobra, ale mamy do wykonania kilka rzeczy, Więc miejmy nadzieję, że nam się to uda zrobić. Proszę osobę w ogóle, która jest twórcą tego typka tutaj, się pochwalić, może dodać jakąś historię do niego. W następnym odcinku sobie to przeczytamy. Dobra, i widzę, że idzie na to, idzie w nasze flirty, więc jest dobrze, jest dobrze, kochani. Boże, już mamy to zrobione, a tak dużo w sumie nie zrobiłem. Tylko dałem mu buzi w rękę, no nie, więc jakby... Dobra, słuchajcie, jest buzi w usta. I teraz musimy go namówić do tego, żeby się z nami pokąpał, żeby zobaczyć, czy serio jest syreną, więc płyń razem tutaj i zobaczymy, czy ukaże nam on swój piękny ogon, czy nie. No pokazuj, czy tutaj faktycznie możemy liczyć na to, że będziemy mieć syrenie dziecko, czy jednak nie. Uwaga, uwaga. Aha, aha, nie pokazał, ale może być też tak, że on nie chce nam w ogóle tego pokazać, wiecie z jakiego powodu? Że on nam jeszcze na tyle nie ufa, więc zapytajmy się po prostu go, czy jest syreną. Co wy na to? Myślę, że on nam odpowie, skoro jesteśmy już w takiej dobrej relacji. Syrena? Skąd ten pomysł? No co ty gadasz, nie powiesz nam tego? Pocałuj w wodzie. Boże, jakie to słodkie, że oni się tak całują w wodzie, ale nadal nie chce powiedzieć nam, że jest syreną, ale możemy wejść MC Command Center dzięki temu i sprawdzić po prostu to w edycji Sima. Okej, jest syreną, czyli gnój po prostu nas oszukał. Ty oszukisto, no zobaczcie, cóż, musimy iść znaleźć jakieś miejsce, w którym możemy zrobić barabara i w sumie możemy to zrobić, skoro jesteśmy w Sulani, pod wodospadem, bo przecież jest takie miejsce. I wodospad jest chyba tutaj w właśnie Muapelam, tak mi się wydaje, więc wejdźmy tutaj i może tam, gdzie znajdziemy to miejsce. Nasi Simowie biegną po to, żeby zrobić Barbara tutaj właśnie pod wodospadem, proszę bardzo, postaraj się o dziecko pod wodospadem. A czemu on? O Boże, musisz po niego biec serio. Jakiś taki niechętny, ty biegniesz, a on w ogóle ma to gdzieś, nie? Okej, w końcu tutaj przyszedł i możemy zacząć. Proszę bardzo, zobaczymy, czy uda nam się mieć dziecko pod wodospadem. Mam taką nadzieję. No i dzieje się. Akurat tutaj tylko lecą serduszka, nic ciekawego, ale wodospad zaliczony, to najważniejsze. No dobra, czas lecieć do domu, żeby zobaczyć, czy mamy Jezus, stara byś się utopiła mi prawie, to nie o to chodzi. Czy mamy ciążę? Lecimy szybko, szybko na kibelek. No kochani, czy będzie ciąża? Tego dowiemy się za sekundę. Mam nadzieję, że tak, bo nie chcę drugi raz kombinować. Boże, dzieci są w ogóle nieogarnięte, przychodzą tutaj. I co? Młoda też widzę tutaj reaguje. Boże, patrzcie, jak ona jest jak, dawaj mamo, dawaj, ciąża, będzie dobrze. Uhu, uwaga. Dobra, chyba jest w ciąży. Jest zdziwiona, więc jest dobrze. Nie wiem, czy ona się dziwi za każdym razem, bo już ma któreś dziecko z kolei, ale ciąża nam się udała świetnie. I miejmy nadzieję, że w końcu będziemy mieć syrenie dzieciątko. O, wymioty. Może to oznaczać, że to będzie syrena? Mam nadzieję. O mój Boże święty. To jest. Czemu to jest nasza niania? I czemu ona tak wygląda? I ja się tak przestraszyłem. Normalnie serce mi bije. Idź sobie stąd. Idź sobie stąd. Wyglądasz dziwnie. Coś jest z tobą ewidentnie nie tak. Nie wiem, skąd przyszedłeś, ale wyjdź stąd naprawdę. Boże, jeszcze idzie popłynąć. Skąd my mamy tyle pieniędzy w ogóle?
Czyżby przyszły nam alimenty? Tak, 5 tysięcy alimentów. Wow, to mamy sporo na nowe pokoje dla naszych dzieci, to dobrze. W końcu wracamy, kochani, do domu, bo już się nasz urlop skończył i czas... O Boże, dziecko wyleciało w tym momencie, patrzcie, z kołyski. Nasz Rudolf. Jejku, w tym momencie wlatuje. Hej Rudolfie, raz, dwa, trzy. Jakim będziesz dzieckiem? Będziesz dzieckiem spokojnym, no to super. W takim razie czas, żebym go przerobił chyba, co? Dosłownie nie wiem, po kim on ma taki kolor skóry. Włoski jak chce, to może takie mieć, ale nie spodziewałem się, że taki kolor skóry będzie miał zupełnie, szczerze wam powiem. Boże, jak tutaj bardzo słabo widać w ogóle jakkolwiek te brwi na nim, no ale dobrze. Uznałem, że w sumie spoko by było, gdyby jakieś dziecko nosiło okulary, bo jeszcze żadnego takiego nie było, więc Rudolf będzie taką osobą. Jak widzicie, jest on blondynem z ciemną karnacją, ale uznałem, że będę go ubierał w jasne rzeczy, ponieważ wiecie, jest on synem Papcia Mroza, więc jasne rzeczy po prostu do niego pasują i tak wyglądają jego outfity, w jednym nawet ma zmienione okularki na niebieskie. Słodki jest, nie powiecie, że nie. W ogóle Jacob i Rudolf, mam wrażenie, są do siebie podobni, według mnie oni będą besties, ale zobaczymy, jak im to wyjdzie. Czemu mamy dwie nianie w ogóle? Co tutaj się dzieje? Nie potrzebuję żadnych z was, nikogo, odwołaj ją i odwołaj jego, dajemy sobie radę już, naprawdę, uwierzcie mi. O Jezus, dziecko mi padło tutaj. <laughs> Dobra, może jednak potrzebowałem tych niań. O Jezus, ugryzła ją! Czego taka jesteś wnerwiona? Boże, uspokój się. Wstajemy, bo mamy już drugi trymestr, więc lecimy do szpitala na USG. Dowiemy się, jaką mamy płeć, bo ja już tutaj przygotowałem miejsce na kolejny pokój dla kolejnego dziecka. I lecimy z naszą ulubioną panią doktor, już ją znamy, w ogóle ona się nazywa AI, czyli sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja robi nam badanie USG. Ciekawe, czy kiedyś to będzie możliwe, na razie nasza pani jest sztuczną inteligencją, po prostu tak ktoś jej dał na imię. Okej, proszę, żeby to nie było więcej niż jedno dziecko. O Boże, dzisiaj w ogóle mam Wielkanoc, będzie króliczek, będziemy musieli go zapoznać, żeby później mieć z nim dzieci. Nie więcej niż jedno dziecko, proszę. Tylko o to proszę, o nic więcej, bo ja po tych treczkach już nic nie zdzierżę. Uwaga! Jednego zdrowego dziecka. Jest dobrze, jest dobrze. I dziewczynka jeszcze, super, więc możemy stworzyć dziewczyński pokój dla przyszłej syrenki, miejmy nadzieję. Zrobiłem pokój naszej córce, która będzie syrenką i pobrałem takie łóżko morskie, jak widzicie, bo staram się troszeczkę, wiecie, zachować klimat jednak każdemu dziecku. Tak ten pokój wygląda i zastanawiam się nad tym łóżkiem, bo jest ono alfa, ale nie mogłem żadnego maxi smaczowego właśnie w takim motywie oceanu albo właśnie czymś takim podobnym, no nie morskim w ogóle znaleźć, więc na razie jest to takie, nie jestem go pewny, ale no jest. Zobaczymy, co będzie później, czy je zostawię, czy się zdecyduję zostawić, ale to pewnie w następnym odcinku ogarniemy. I myślę sobie szczerze, że muszę zastanawiać się powoli nad nowym domem, bo no tu już mamy dziecko w piwnicy, tutaj już mamy jedną sypialnię, tutaj kolejne dwie i zaczynam się po prostu robić coraz mniej miejsca w tym domu, więc trzeba będzie po prostu zainwestować chyba w jakiś większy dom niedługo. Tak, ewidentnie. A dzisiaj przy okazji są również urodziny naszego Jacoba, więc jego pokój też również się zmieni. No i powinniśmy może zaprosić Grega, nie wiem, czy on jest najmniej, że tak powiem, socjalizowany z ludźmi, więc nie wiem, czy Greg przyjdzie na jego urodziny. Uuu! Bella i Esme mają trudną dynamikę rodziny. Dobra, ej, czyli patrzcie, jak to się układa normalnie, jakby, jak w mojej historii, że one się, wow, ale je zarąbała mocno, że one się faktycznie nie lubią i tak samo Esme chyba z Renesmee ma Trudną. Tak, Boże, ej, to jest niesamowite, że one się jakby nie lubią i to jest idealnie jak... Ty kim tu jesteś? Czemu ty tu przychodzisz w takiej czapce studenckiej? O czym ty do mnie? Nie jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, my się nawet nie lubimy. Wyjdź stąd, napastujesz nas gnoju. Wyjdź stąd, idź do domu. Idź sobie, proszę. Jesus, co za dziwny typ. To jest jakiś stalker normalnie. <gasps> Jest króliczek wielkanocny, hejka! Zaraz do ciebie podejdziemy. No jest trochę rozgniewany, więc mam nadzieję, że go nie opierdzieli, ale musimy mieć do niego kontakt, żeby mieć z nim też dziecko później przecież. Patrzcie, sprawdzam swoimi wielkimi łapami, jak dziecko kopię, ja nie mam siły. No, także mam już do niego numer telefonu, to najważniejsze. Jest ogólnie dziwna sprawa, bo nasz kosz tutaj, jak widzicie, kipi czymś zielonym z podłoża. Ja nie mam pojęcia, co to jest, bo ja nic nie mogę tutaj, nie mogę kliknąć na to, żeby to sprzątnąć. Widzicie, nic nie mogę z tym zrobić. Co to jest w ogóle? A, to jest miliony pampersów. One już zaczęły w ogóle wydawać jakąś dziwną maź, przedziwną. Nie mam pytań, co to było. No to skoro jesteśmy w takim wielkanocnym klimacie i szukamy sobie pisanek i wszystko, to też na szybko upieczemy właśnie jakiś fajny torcik, może nawet hamburgerowy dla naszego Jacoba i zrobimy mu urodziny w Wielkanoc po prostu. Zaprosimy jego ojca Grega, mam nadzieję, że uda się i on po prostu przyjdzie. Pomożemy zdmuchnąć świeczki Jacobowi i zobaczymy, jak będzie wyglądał jako toddler. No i 100 lat dla niego w końcu, bo już naprawdę było to męczące. Czemu on znowu, ten stalker, tu przyłazi? Zostaw nasz spokój, o co chodzi z tą czapką? Nie, nie jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, zostaw nasz spokój, się go boję, słuchajcie. Uuu, zyskał cechę bonusową. Jest rezolutny. Jest on ponadprzeciętnym niemowlem. Wow, był kochany i zadbany, super. I dostał prezent od Grega. Jest jaki jest słodki. Myślę, że on będzie mega śliczny. Zobaczymy, czy już ciekawego coś dostaliśmy od Grega, czy nie. Ale jeszcze nie widzę nic w sumie. A nie, to jest chyba ten konik, który on dostał. Dobra, to dam mu do wyposażenia, niech ma. Boże, zobaczcie, jaki jest słodki, dał radę, no naprawdę. Jedno z ładniejszych dzieci, które nam się urodziło. I to z Gregiem, więc jestem w szoku. Oficjalnie to jest najsłodszy członek tej rodziny. Mamy naszego Jacoba, tak on wygląda. Oczywiście starałem się utrzymać tą naszą tradycję brązowych ciuchów za niego i praktycznie to w ogóle wygląda jak taki dziadek, tylko że nie wiem, metrowy po prostu. Tutaj ma... To jest najsłodsza rzecz w ogóle z wilkołaków, więc musiałem mu ją dać do snu. Tak on wygląda. Tutaj ma taką na imprezkę, na pływanie i tutaj na ciepłą pogodę i na zimną pogodę znowu to, bo to jest najlepsze na świecie. Także tak on wygląda, tak jak mówię. Brązowa tradycja została w jego przypadku zachowana, więc mega fajnie, jest on super. I już od początku zaczyna rozrabiać, nie mam pytań. Ej, a co to są za rzeczy w ogóle? Jakieś kwiaty porozkładane? Jakieś tajemnicze pudełko? Co? Czy nasz okropny stalker, Koji, dawał nam jakieś znaki? Wyślij do domu, idź sobie, Koji, nikt cię nie chce tu. Zobaczymy, co to. Pękana skamielina, co to ma znaczyć? Nie mam pytań, dziwne. Mamy tutaj oczywiście specjalne łóżko z wilkołaków. Zniknęło, pozdrawiam dla naszego syna. Znowu zniknęło. Idealnie będzie tu pasowało. No może w jakimś ciemniejszym kolorze. O, to jest to. Patrzcie, patrzcie, jaka kolejka do kąpieli tutaj jest po prostu, jak grzecznie stoją.
<laughs> O, zaczął się poród, w końcu dzwoni do nas znowu dziadek Mróz. Lecimy zatem rodzić i mam tutaj, jak widzicie, poród teraz, który jest porodem bardziej realistycznym, ale muszę troszkę odejść, bo YouTube nie lubi tych porodów, więc zobaczymy sobie tylko pod koniec, jak to będzie wyglądało. Nasza Litka, jak widzicie, no i będzie mieć córkę, więc muszę iść do komentarzy właśnie waszych i zobaczyć, co wy żeście tam wypisali ciekawego, jakie imię wybiorę. Widzę, że najczęściej ewidentnie pojawia się imię Ariel, czyli od naszej syrenki Arielki. I w sumie ja ostatnio byłem w ogóle w kinie właśnie na Małej Syrence i mega mi się spodobał ten film. Więc możemy zasadniczo ogarnąć, więc możemy zasadniczo nazwać naszą córkę Arielka. Także niech będzie Ariel, proszę bardzo. I zobaczmy, jak tutaj wygląda. Proszę bardzo, rodzi się teraz w tym momencie dzidziuś i zaraz będzie nam tutaj dosłownie położony na pierś. W sensie, no nie nam, tylko Litce. Zobaczcie. Jest bobasek, jaki to jest słodkie. W sensie nie widać. O, jest tutaj, zobaczcie. No, przesłodkie, co? Lubi, lubi, powiedział od niego. <laughs> Mega, mega słodkie. No i kochani, wracamy po porodzie. Nasza Arielka jest ciemnoskóra. Coś mam zepsute z tymi skinami, bo jej ojciec był ewidentnie jasnej karnacji. Oczywiście kładę ją w jej pokoiku tutaj. I będziemy kończyć powoli, moi kochani, ten odcinek. Cóż, Litka wygląda, jakby patrzyła o pomoc do nieba po prostu, ewidentnie, bo chyba już nic innego jej nie pomoże. Pamiętajcie o tym oczywiście, żeby na hashtag postać KOSmo wysyłać swoje postacie nadnaturalne i wysyłać mi imiona dla dzieciaków, bo oczywiście będę je wybierał. Tylko teraz nie powiem wam, jaka będzie to postać nadnaturalna, kolejna, z którą Litka będzie w ciąży, to zobaczcie już w następnym odcinku. A ja dziękuję wam, moi kochani, za oglądanie tego filmu. Jeżeli ten film wam się spodobał, zachęcam was oczywiście do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i napisania komentarza. Dziękuję, do zobaczenia następnego i pa!